W mojej okolicy w każdą sobotę o dziewiątej jest organizowany taki ryneczek. Jeszcze tam nigdy nie byłam. Ficik. Buty. Idziemy. Mm, dzisiaj rano wstałam z planem, że pójdę na takie coś jak mój ryneczek w mojej okolicy, ale okazało, nic nie znalazłam tam ciekawego, więc zmieniłam plany i poszłam do McDonalda. Eee, wzięłam, zamówiłam McMuffina, coś w tym stylu. I siedzę na zewnątrz. Wyszłam z McDonalda, bo tam wrzeszczały dzieci, ale tutaj też <laughs> krzyczą dzieci. I plan jest taki, że zjem, idę jeszcze do Lumpa i do Lidla. Rzeczy zdobyłam. W domu pokażę, co, co mam. Co ostatecznie kupiłam? Szalik z Liverpoolu. Świąteczny krawat z misiem. Taką koszulkę do noszenia po domu. Jest bardzo przyjemna w dotyku i bardzo fajnie leży. Gość wieczoru. Koszulka. Kocham ketchup.
Akurat mm, ja lubię ketchup. Jak jemy pizzę albo jakieś zapiekanki, to mój tata zawsze pyta, czy ja jem zapiekankę z ketchupem, czy ketchup z zapiekanką. Po prostu tyle tego ketchupu nakładam. Spodnie. One są teraz brudne. Jeszcze nie miałam szansy ich wyprać, ale właśnie szukałam w takim stylu spodni, w takim starszym stylu spodni. E, coś podobnego, co nosi mój tata. One są bardzo popularne, faceci noszą i znalazłam je właśnie na dziale dla mężczyzn. Mm. Takie. Um. Nie leżą idealnie, bo są delikatnie za duże w talii, ale ogólnie nie są zbyt małe w udach i fajnie tak yy, mają dobrą długość. Ostatnia rzecz. Bardzo potrzebowałam taką torbę, większą torbę po prostu. Ulubiona torba, taka duża torba um, z Sherlocka. Ale potrzebowałam taką jakąś dużą torbę, którą też będę mogła wymieniać, bo ta już używam ją z ponad pięć lat i, i tak czy siak bardzo dobrze się trzyma. Um, ale chciałam właśnie ją wymieniać raz na jakiś czas z jakąś inną torbą. I też, żeby ona była w innym stylu, więc znalazłam taką. I ma takie krótsze, krótsze ramionczko i ramionczka. Nie pamiętam, jak to się nazywa, rączki. I ma takie dwie krótsze rączki i jedną taką dłuższą. Można ją e, przedłużać. Ja bardzo lubię żelki i ostatnio miałam bardzo ochotę na takie długie żelki, właśnie te takie. I zdecydowałam, że pójdę i sobie kupię. Tak się uda. Chciałam tylko powiedzieć, <clears throat> że już wróciłam z tatuażu. Tak się prezentuje. Jest oczywiście odbicie lustrzane, ale napis po prostu Shine On.
Step by step, but you know, I like her.
I get it. You want to work with someone who has a little.
Dzisiaj jest Dzień Dziecka, więc żeby to uczcić, idziemy do Kotka Cafe. Ficik na dzisiaj tak się prezentuje. Okej.
Kręcił się. Tego tylko o tego innego. Rudy się troszkę zdenerwował, mówiłaś?
W sensie nie, miałam, Nie, nie to on, tylko że po prostu jakoś jako się bardziej...
A nie, inny. Jak gwiazda normalnie filmowa. No chodź do nas. Pewnie schodzi może do jedzenia. Zawsze jak były te lemoniady, było więcej rokitnika. Ja lubię te łapki.
Przed chwilą Füllkrug, wcześniej Can. Bardzo ostro. W momencie, kiedy ten
Ale te wszystkie elementy są też po stronie, a szczególnie to ostatnie.
Byłam dzisiaj po paczkę i zaszłam przy okazji do Biedry. I zdobyłam roślinkę. Później ją rozpakuję i też ją pokażę. I tartaletki z borówkami, moje ulubione. Najbardziej lubię te z sowy. To są z Biedronki. Nigdy ich jeszcze nie jadłam z Biedry. Nie oczekuję, żeby jakoś była jakaś powalająca, ale dla mnie jakakolwiek tartaletka z borówkami jest zadowalająca.